Na rynku mamy różne modele ostrzałek. Możemy wybrać model, który będzie dla nas najwygodniejszy. Proste ostrzałki do noszenia ze sobą, czy do użycia w terenie, lekkie, małe, wygodne. Ostrzałki większe, stacjonarne, które możemy używać w domu, ale możemy zabrać na jakąś wyprawę. I ostrzałki, które wymuszają stały kąt ostrzenia, ostrzałki, które można zabrać ze sobą w teren, na przykład tak jak ten model, ewentualnie ostrzałki dużo większe, stacjonarne. Generalnie musimy pamiętać o tym, żeby wybrać model najbardziej nam wygodny, najbardziej nam potrzebny, żeby po prostu nie nosić dużej ostrzałki w teren, gdy nie ma takiej potrzeby, albo jeśli mamy dużo noży, nie mieć małej ostrzałki, która będzie się szybko zapychać i szybko po prostu będzie się zużywać. Jest jedna główna, podstawowa metoda ostrzenia. Weźmy taką ostrzałkę stacjonarną. To jest kamień ostrzący gradacji takiej zgrubnej, medium. Weźmy wybrany przez Ciebie nóż i pierwsza podstawowa zasada ostrzenia to jest ostrzymy zawsze ostrzem do przodu. W ten sposób nie robi nam się drut, nie zawija nam się ta końcóweczka tego ostrza. Ona zostaje po odpowiednim wyprowadzeniu odpowiedniego kąta, po prostu się odpadają części opiłków do tyłu, a nie zawijają się z przodu, nie robią takiej pozornej ostrości. Kładziemy sobie ostrzałkę na wygodnym miejscu, tak żebyśmy po prostu stali sobie wygodnie. Kładziemy nóż i pamiętamy o tym, żeby naostrzyć od samej rękojeści. Ustalamy sobie nóż na tym wybranym kącie dla siebie i przeciągamy go równiutko do samego końca. Robimy to kilka razy na jedną stronę i później zmieniamy ten kąt, zmieniamy stronę i robimy to z drugiej strony. Pamiętając, żeby ostrzyć od samego początku tutaj ostrza do samego czubeczka. W ten sposób i w ten sposób. Ile tego razy trzeba zrobić? Tego Państwu nie odpowiem, dlatego że to zależy od stanu zniszczenia ostrza, zależy od stali, zależy od osełki, zależy od tego, gdzie ostrzymy, w jaki sposób. Tak samo się robi to na ostrzałkach małych, takich używanych w terenie, czyli ruch jest taki sam, tylko po prostu zmienia się narzędzie, którym ostrzymy. Identycznie będzie to wyglądało na takich ostrzałkach, na przykład ten model diamentowy. Ostrzymy w ten sposób. Cały czas zasada jest taka sama. Ostrzem do przodu, od samego końca do początku, do czubka noża. Trzeba pamiętać o tym, że te ostrzałki takie małe nie wyostrzą nam nigdy tak noża idealnie. Ostrzałka duża, jakakolwiek typu i właśnie to generalnie ostrzenie z ręki jest dosyć trudne. Nie każdy będzie potrafił utrzymywać ten nóż, żeby ten kąt był cały czas taki sam. Wiadomo, że każdy człowiek ma taką tendencję, że ten nóż będzie opierał albo mocniej, albo słabiej, ten nóż będzie się delikatnie obracał w jedną, w drugą stronę i to ostrzenie nie będzie takie idealne. Oczywiście da się to zrobić, natomiast no, jest to trudne.
Sięgnijmy po inny model. Tutaj przedstawię Państwu taki dosyć ciekawy model ostrzałeczki. Jest to model firmy Spyderco Bird Duck Foot, to się dokładnie nazywa. Jest to ostrzałka diamentowa. Ten diament oczywiście nie jest to ostrzałka cała diamentowa. To jest ostrzałka stalowa, na nią jest warstwa niklu i dopiero w ten nikiel po prostu wtłoczono drobinki diamentu. Jest to ostrzałka, która wymusza stały kąt ostrzenia i dzięki temu jest dużo lepsza od tamtych modeli. Jeśli ktoś ma mało noży, nie ostrzy często, to taka ostrzałka, która wymusza stały kąt ostrzenia, jest dla niego bardzo dobra. Będzie ostrzył szybko i będzie zadowolony z wyników. Jak się ostrzy na takiej ostrzałce? Można, tak jak wcześniej pokazywałem, ostrzyć na płask, czyli na przykład w terenie, ale największą jej zaletą jest to, że możemy ostrzyć po prostu wymuszając stały kąt ostrzenia. Teraz ta ostrzałka tworzy nam tu kąt 20 stopni, czyli idealny dla takich noży właśnie dużych terenowych. I przeciągając nóż po ostrzałce będziemy go ostrzyć zgodnie właśnie z tym zalecanym kątem 20 stopni. Możemy to robić na dwa sposoby. Albo ostrzę na przykład po 5 razy na jednej stronie i później po 5 na drugiej. 3, 4, 5. Albo robimy to na zmianę, czyli raz, dwa, raz, dwa. Przy ostrzeniu nie należy się spieszyć, pracujemy z ostrym narzędziem, robimy to delikatnie i powoli, a na pewno będziemy zadowoleni z wyników. W tym miejscu możemy ostrzyć na przykład haczyki, ewentualnie lotki do darta albo takie delikatne narzędzia. Możemy używać każdej strony do ostrzenia w jakikolwiek sposób, a także do jakichś innych narzędzi. Trzeba pamiętać o tym, że ten diament i w każdej ostrzałce diamentowej, niezależnie jakiej firmy, jest go minimalna ilość na tym pręcie czy na tym jakimś tam narzędziu. Więc czy będziemy dociskać mocno, czy będziemy jeździć delikatnie, tak samo on będzie wykonywał taką samą pracę. Natomiast jeśli będziemy dociskać mocno, to ostrze krawędź tnąca będzie wyrywać części diamentu z ostrzałki i w ten sposób ta ostrzałka straci szybciej swoją sprawność. Więc ostrzymy delikatnie, ale mimo to ten diament pracuje i on ściera. To się czuje. Sprawdźmy, jak to wygląda. Nie jest to ideał. Natomiast dla kogoś, kto będzie tego noża używał w jakichś tam warunkach terenowych, może być to wystarczająco, ale na przykład myśliwy, który chciałby oprawić zwierzynę tym modelem, będzie już niezadowolony, bo ten nóż będzie szarpał, nie będzie idealny. To właśnie jest podstawowa wada ostrzałek diamentowych. One wyprowadzą stały kąt z ostrza zniszczonego, bo będą go tam profilować, natomiast nie wyostrzą tego noża idealnie. Ten nóż należy później jeszcze poprawić jakąś ostrzałką, taką wykańczającą, ostrzałką ceramiczną lub na kamieniu delikatnie go wyprowadzić, albo nawet na zwykłym pasku od skóry go po prostu trzeba by wyprowadzić, wygładzić tą krawędź tnącą.